Okej, witajcie. Dzisiaj macie tutorial. Jak mieć na przykład darmowy Nitro, PSC, kody do chyba 30 zł tam było, bo nawet kont. Na przykład TikTok. Dzisiaj spróbujemy sobie generatora PSC. Więc mamy, tylko na przykład nie wiem, jak z niego korzystać. No to wchodzę w jak korzystać. Mam generator PSC. Limit to 35 polskich złotych, więc <clears throat> no dobra. Generator PSC. C2999 byli, albo nawet ten. No i teraz, chwila, teraz robię tak. I za chwilę powinienem dostać kod. O! Dobra. Ogólnie mam kod. Go akurat mogę tak zrobić, o. Ale po tym ten, jak będziecie próbowali sprawdzać, czy to nie był scam, będziemy pokazywać, że już będzie dupa pewnie. Ponieważ go już wykorzystam. Więc wchodzę na Robloxa. Nie wiem czemu tak, ale sobie wejdę tak. Akurat mam jakieś konto, no to wejdziemy sobie tu, kup Robuxy. O, idealnie za 500 Robuxów se zadupię. Inne. O, dawaj! Come on, bro! Dobra, paysafe card. I po prostu to utnę. A więc minęło trochę czasu i doładowało moje Robuxy. Więc link do tego generatora macie w opisie. Nie chcę się generować nitro, bo w sumie szkoda nagrywania i pamięci na moim dysku. A to, że już mam 3 GB wolnego na dysku, no to po prostu szkoda marnować. Też to widzicie. Tego kotka. No nie powiem. Dobra. Akurat ta modyfikacja na kotka, no to po prostu mam Vencorda, no nie? To nie reklamuję, po prostu link do tego Discord, do generatora macie w opisie. A ja to wszystko z mojej strony.
Bardzo dziękuję za oglądanie. No jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu albo dołączcie na Discorda i dołącz, albo na czacie ogólnym. Czasem generator może być opóźniony z wysyłaniem, ponieważ może być na przykład za dużo uczestników. A żeby na przykład uzyskać taką permisję, no to macie tutaj kanał. A to już zależy od was, czy tam wejdziecie. Więc bajo!